Barbara Kurdej-Szatan cała się trzęsła. Przerażające wieści z domu gwiazdy. Barbara Kurdej-Szatan nie była w stanie powstrzymać emocji. Aktorka uznała, że czas najwyższy zabrać głos i wprost ze swojego domu wysłała w świat odezwę do Polaków. Apeluje między innymi o to, aby ludzie przemyśleli swoje zachowanie i zastanowili się, na kogo zagłosują w przyszłych wyborach. Gwiazda klęła przy tym jak szewc. Barbara Kurdej-Szatan już dawno przestała być tylko miłą blondynką z reklamy sieci komórkowej. Aktorka nie kryje się ze swoimi poglądami już od jakiegoś czasu. Nie jest tajemnicą, że nie po drodze jej z obecną władzą, co zresztą przyczyniło się do jej zwolnienia z T V P, gdzie przez lata grała w serialach czy prowadziła liczne programy. Na szczęście jej kariera jakoś przesadnie na tym nie ucierpiała. Dziś możemy ją oglądać chociażby w show Twoja twarz brzmi znajomo. Kurdej-Szatan nie wytrzymała. Ostatnio Basia znów postanowiła zabrać głos w temacie, który budzi w Polsce ogromne emocje od tygodni. Mowa oczywiście o koczujących na granicy polsko-białoruskiej migrantach. Dołączyła też wstrząsające nagranie, a w dalszej części wpisu zbulwersowana Basia oskarża rządzących i Straż Graniczną. A do tego używa nawet słowa mordercy. K gwiazdka rwa, K gwiazdka rwa, co tam się dzieje? To jest K gwiazdka rwa Straż Graniczna? Kropka.
Straż, to są maszyny bez serca, bez mózgu, bez niczego. Maszyny ślepo wykonujące rozkazy. Wścieka się szatan. Dalej oczywiście było jeszcze ostrzej. Aktorka wyznała, że cała się trzęsie i ryczy. Jak tak można? Boli mnie serce, boli mnie cała klatka piersiowa, trzęsę się i ryczę. Mordercy, chcecie takiego rządu wciąż? Kropka.
Który zezwala na takie rzeczy, wręcz
rozkazuje tak się zachowywać? K gwiazdka rwa. E M O C J O N O W A E A się. Na koniec zabrała głos w równie bulwersującej sprawie dotyczącej śmierci ciężarnej trzydziestolatki w Pszczynie, która zmarła. Bo lekarze ze strachu po orzeczeniu T K bali się przerwać ciążę i czekali, aż płód sam umrze. Doszło jednak do zakażenia sepsą i młoda kobieta skonała wraz z płodem. Rząd, który zezwala na śmierć kobiet, zamiast na ich ratunek? Wszyscy wiecie, co się wydarzyło i co się dzieje dookoła. G R Z M I A E A.